sześć lewy. Długi, sześć prawy, zacisk. I trzy lewy, sześć prawy, i cztery lewy, i cztery prawy, i trzy lewy, i długi, sześć prawy, trzy lewy, zwęża się, trzy lewy, ostrożnie, długi, trzy lewy, zacisk, nie tnij, długi, trzy prawy, zacisk, nie tnij, i sześć lewy, sześć lewy, zacisk, dwa prawy, pięćdziesiąt, dwa lewy, długi, trzy prawy, bardzo długi, pięć lewy, trzy prawy, dwa lewy i sześć prawy, dwa lewy i sześć prawy, pięć prawy, zacisk i sześć lewy, dwa lewy i sześć lewy i sześć prawy, trzy prawy, trzydzieści, sześć lewy, zacisk i sześć prawy, trzy lewy i trzy prawy, sześć prawy, cztery lewy, zacisk, dwa lewy, na asfalt, nawrót prawy, nawrót lewy i sześć prawy, sześć lewy, nawrót prawy, sześć prawy, długi, dwa lewy, sześć lewy i cztery prawy, cztery lewy i sześć prawy, trzydzieści pięć prawy, trzydzieści, długi, trzy lewy, zacisk i sześć prawy, trzy prawy, otwarty, sześć prawy i bardzo długi, trzy lewy, cztery prawy, sześć, prawy i długi, trzy, lewy i sześć, prawy, sześć, lewy, sześć, prawy, długi, pięć, lewy i pięć, prawy i sześć, lewy, sześć, lewy, zacisk, sześć, prawy i długi, trzy, lewy i sześć, prawy, pięć, prawy, pięć, prawy i długi, sześć, lewy, skrzyżowanie, pięć, lewy, sto, cztery, lewy, zacisk i sześć, prawy, pięć, prawy, zacisk i sześć, lewy, długi, sześć, lewy i dwa, lewy, sześć, lewy i sześć, prawy, sześć, lewy, otwarty nawrót, prawy, pięćdziesiąt. Długi, sześć, prawy, otwarty nawrót, lewy, długi, trzy, prawy, na szuter. I skrzyżowanie, sześć, lewy, długi, trzy, lewy, trzy, prawy, bardzo długi, trzy, lewy, dwa, prawy, sześć, lewy, sześć, prawy, cztery, lewy i dwa, prawy. trzydzieści, sześć, prawy i sześć, lewy, otwarty nawrót, lewy, pięć, lewy i sześć, prawy, cztery, lewy i pięć, prawy, długi, trzy, prawy, zacisk, trzydzieści, sześć, lewy i sześć, prawy. trzydzieści, cztery, lewy, długi, cztery, lewy, zacisk. I długi, pięć, lewy i sześć, prawy. sześć, prawy, otwarty, sto. Długi, pięć, lewy, zacisk. trzydzieści, długi, sześć, lewy, cztery, lewy i długi, sześć, prawy. Długi, cztery, prawy, otwarty. I cztery, lewy. I sześć, prawy. Długi, trzy, lewy. Długi, sześć, prawy. trzy, prawy. I długi, sześć, lewy, zacisk. Szczyt. I trzy, prawy. trzydzieści, sześć, lewy. Długi, pięć, prawy. I trzy, prawy. I sześć, lewy. I długi, trzy, lewy. trzydzieści, dwa, prawy. I pięć, prawy. trzy, lewy. I sześć, lewy.